Dzień dobry, witam serdecznie w podcaście Mariusz Kulturalnie. W ósmym odcinku po wycieczkach w strefy gier czy książek dziś powracamy do muzycznego świata i tutaj spotkamy się z albumem, który jest legendarny i chyba najbardziej ikoniczny dla grupy, o której dziś będzie mowa. Bohaterem dzisiejszej audycji będzie zespół The Bill wraz ze swoją płytą wydaną w 1995 roku zatytułowaną Sex'n'roll. Wydawnictwo zostało wypuszczone nakładem firmy Polton i jest to trzeci album w dyskografii zespołu z Pionek. Na płycie mamy do czynienia z punkiem, w którym dominują pod płaszczem humoru całkiem mocno zaangażowane teksty uderzające w różne grupy społeczne. Krytycy muzyczni raczej odnieśli się do tej płyty negatywnie, spowodowane było to w moim odczuciu zapewne ich sztuczną bufonadą oraz niezrozumieniem materiału, z którym mieli do czynienia. Na szczęście fani album docenili i do dziś utwory z tej płyty są grane i wyczekiwane na koncertach zespołu, a zapotrzebowanie na reedycję pokazuje, że to zespół wyszedł z tej konfrontacji zwycięsko. Ale zanim przejdziemy do konkretnych numerów, to powiedzmy sobie kilka słów o dżentelmenach odpowiedzialnych za album. I tak na pierwszy ogień Artur Soko-Soczewica, czyli wokal oraz bas, muzyk zespołu do roku 1996, kiedy to doszło do zawieszenia działalności. Ostatnio mogliśmy go znowu usłyszeć na płycie The Billa wydanej w roku 2024 zatytułowanej Dekada. Kolejny i obecnie jedyny muzyk, który występował w tym najbardziej ikonicznym składzie, to Dariusz Kefir Śmietanka. Lider zespołu i obecnie wokalista, na tej jednak płycie był gitarzystą i drugim wokalem. Postać już legendarna i myślę, że dzięki jego uporowi do dziś możemy słuchać i oglądać The Billa na żywo oraz słuchać nowych płyt wydawanych dosyć regularnie po wznowieniu działalności. Ostatnim ze składu, który nagrał ten przełomowy album, to Robert Mielony Mielniczuk. Występował on w zespole do roku 2011. Warto wspomnieć, że na tej płycie gościnnie mamy na instrumentach klawiszowych pana Poltka. Skoro wiemy, kto na tej płycie zagrał, to pora na słów kilka o poszczególnych utworach, a tych mamy tutaj razem 13. Dodam tylko jeszcze, że płyta jest utrzymana w żywym, skocznym, punkowym tempie i klimacie. No to po kolei lecimy z utworami. Płytę otwiera numer pod tytułem Lego, czyli piosenka opowiadająca o tym, jak ktoś z przerośniętym ego uważa, że tylko on jest w stanie utworzyć coś wspaniałego i wielkiego. Pozdrowienia dla wszystkich kierowników i ludzi z wybujałym ego. Bardzo dobre otwarcie albumu. Kawałek numer 2, Mam dwie lewe ręce, opowiada o oszustach, kombinatorach i ludziach z problemem agresji, gdy coś nie idzie po ich myśli, a w rzeczywistości nie nadają się do niczego. Smutny obraz. Piosenka trzecia, czyli Masochista. Jak sam tytuł wskazuje, piosenka o człowieku, który potrzebuje nietypowej miłości. Cóż, kto co lubi. Niektórzy potrzebują mocniejszych wrażeń. Czwarty numer to Wtedy, czyli piosenka o miłości innej niż wcześniej. Tutaj mamy do czynienia z miłością na własną rękę. Bardzo bezpośredni tekst, bez jakichś metafor, po prostu otwarte karty. Taka jazda bez trzymanki.
Piąta piosenka i kolejny raz o miłości. W utworze Dlaczego mamy historię faceta zdradzonego przez kobietę, ale nie z byle kim, a psem i to w dodatku jamnikiem. Smutna piosenka i temat zdrady poruszony w niecodzienny sposób. Kawałek szósty, Transwestyta. Tutaj mamy w bardzo prześmiewczy sposób ukazane sytuacje związane z problemem płci, który to w drugiej dekadzie XXI wieku stanowi temat wielu dyskusji i kontrowersji. Ja powiem tylko, że jest to jeden z moich ulubionych kawałków na płycie. Siódmy utwór to Dziki Zachód. Trochę takie naśmiewanie się, myślę, przede wszystkim z polityków, którzy obiecują i myślą, że przeniesienie sytuacji z innych regionów świata jeden do jednego da dobre efekty u nas. Zresztą końcówka piosenki doskonale pokazuje niestety, jak to jest naprawdę. I smutne jest to, że po 30 latach ta piosenka jest dalej aktualna. Ósemeczka, czyli pieśń już klasycznie o miłości nietypowej, czyli ksiądz i dziewczyna. Atak na kościół, ale pokazujący doskonale, jak to w tej instytucji występuje zakłamanie i otumanienie naiwnych wiernych. No i oczywiście finał ukazujący, jak to się prawie zawsze kończy w sytuacji, gdy ksiądz narozrabia. Rytmika wesoła, piosenka wspaniała, lecz tekstowo dość przygnębiająca. Piosenka dziewiąta to popkultura, czyli słów kilka o podziałach w społeczeństwie na przykładzie różnych subkultur, które uważają, że to oni są jedyni i dobrzy, a reszta jest do wytępienia. Doskonały obraz hipokryzji i brak widzenia wad u siebie. Bardzo lubię ten kawałek. Dziesiątka to Barbie, piosenka o miłości do produktu, ukazująca, jak to bezmyślnie można zakochać się w złudzeniu i działaniach marketingowców. Pod pretekstem głupiego tekstu ja to rozumiem jako piękną krytykę konsumpcjonizmu. 11. piosenka to Kibel 2. Co prawda nie jest to tak kultowe jak pierwsza część, ale warto zapoznać się z kontynuacją tej legendarnej już piosenki z debiutu. 12. kawałek to zmieniona wersja właśnie kultowego Kibla z dodanymi wersami gadanymi i śpiewanymi przez... No właśnie, nie wiem przez co i chyba nie chcę wiedzieć. Płytę zamyka aplauz i tak to się kończy. Czy warto zapoznać się z tym albumem dziś? Oczywiście, że tak. Płyta jest w całości doskonała, skoczna, prześmiewcza, ale zarazem refleksyjna. Jest to obowiązkowa pozycja w domowej płytotece. Kupcie fizycznie, wesprzyjcie zespół, jedźcie na koncerty. Niedawno wyszła reedycja i kosztuje około 30 zł. Myślę, że nie ma co się zastanawiać. Jak nie słyszeliście, to bierzcie w ciemno. A jeśli znacie i jakimś cudem nie macie, to jak najszybciej naprawcie ten błąd. Cała płyta jest oczywiście też dostępna i udostępniona przez zespół na YouTube za darmo. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie i zapraszam do sprawdzenia innych odcinków oraz o podzielenie się w sekcji komentarzy, o czym byście chcieli posłuchać. Zapraszam również do subskrypcji i łap w górę oraz w dół. Trzymajcie się ciepło, cześć!